To jest kwadrans na angielski, lekcja trzysta osiemdziesiąta dziewiąta.
Dziękujemy patronom i patronkom. Ten odcinek powstał dzięki Wam.
Witajcie w podcaście, który uczy mówić po angielsku.
Co prawda wakacje już dawno za nami, a do kolejnych jeszcze daleko, ale to idealny moment, aby przejrzeć galerię w telefonie.
I przypomnieć sobie trochę słońca i relaksu, zanim na dobre wpadniemy w wir świątecznych przygotowań.
Dlatego dziś bierzemy na tapet temat robienia zdjęć w wersji dla każdego.
Poznamy rodzaje aparatów i nauczymy się, jak po angielsku poprosić o zrobienie zdjęcia lub ustawić grupę do pozowania.
Będzie też o ocenianiu fotek, tych, które wyszły super i tych, które wyszły, powiedzmy, artystycznie.
A tematy typowo techniczne, jak ogniskowa, czas naświetlania czy I S O, zostawimy sobie na kolejny odcinek.
To co? Wyciągamy telefony i robimy selfika?
I hope you're ready.
Let the lesson begin.
W angielsku mówi się a picture is worth a thousand words.
A picture is worth a thousand words.
Czyli zdjęcie albo obrazek wart jest tysiąca słów. No po polsku, że wyraża, prawda, więcej niż tysiąc słów. Można dużo więcej wyrazić obrazkiem niż słowami. Zgadzamy się?
That's true.
Zrobimy sobie eksperyment szybciutko i sprawdźcie na telefonie, o ile nie prowadzicie auta, co jest waszym ostatnim zdjęciem, które zrobiliście.
Ooh, that's interesting.
Aniu? So Ania, what have you got? Your last picture.
Okay, that is small. That is small snowman.
A snowman. Oh, that's so cute.
A little one.
A little one. That is excellent.
And yours?
Yeah, I can show you. I have a, I don't know if you can see, uh, a picture of my son wearing uh, a judo gi.
Okay. Oh.
So he's wearing a judo uniform and he has his name on the back.
Oh, that's cute.
A wy, słuchacze? Let us know. No dobrze, więc robić zdjęcia to take a picture. I często robimy to teraz no, telefonem, czyli take pictures with a phone.
Take pictures with a phone.
Ale jak już się wciągniecie w fotografię, to chcemy, zapatrujemy się na te aparaty bardziej profesjonalne. I to na przykład mogą być aparaty cyfrowe, lustrzanki, bądź w skrócie po prostu lustrzanki. I one noszą skrót D S L R.
D S L R.
Yes, D S L R to jest Digital Single Lens Reflex. Taki skrót, ale nikt tego nie wie, więc D S L R albo S L R wystarczy.
Podoba mi się, że <laughs> nikt tego nie wie, więc...
Nie, myślę, że wie-, wiele osób nie potrafiłoby tego skrótu rozwinąć. Coraz większą popularnością cieszą się natomiast aparaty bezlusterkowe, tak zwane bezlusterkowce, lusterkowce i po angielsku to jest mirrorless camera.
Mirror, ra, mirrorless camera. Oh, that's hard.
Tak jest, możemy to jedno ry tak po angielsku, czyli będzie mirrorless, mirrorless camera.
Mirrorless camera.
Good job, good job. I swego czasu, gdy aparaty stawały się coraz bardziej takie mniejsze, to fotografowaliśmy wszyscy tak zwanymi kompaktami.
Tak było.
Taki aparacik, który nie ma wymiennego obiektywu.
Wszystko zintegrowane.
Exactly. I to może być właśnie po angielsku jako compact camera,
Compact camera.
ale często widnieją pod nazwą point and shoot camera.
Point and shoot camera.
Right, bo one miały dużo automatyzacji, więc tylko skierujesz point and shoot i strzelasz fotkę. Oprócz tego, że możemy take a photo, to możemy też powiedzieć take a pic.
Take a pic.
Tak bardziej nieformalnie, tak? Strzelić fotkę, take a pic, albo nawet snap a photo.
Ooh, snap a photo.
Yeah, snap a picture, snap a pic, snap a photo, wszystko zadziała. Więc jak poprosimy kogoś, czy mógłbyś mi zrobić zdjęcie?
Can you take a photo of me?
Wonderful. Can you take a photo of me? Super. Czy możesz mi zrobić zdjęcie? Pięknie. Bardzo fajnie umieściłaś ten of me. Jest to taka wersja bardziej formalna, bardziej uprzejma. Możemy też powiedzieć can you take my photo?
Can you take my photo?
I to też zadziała. No a gdybyśmy prosili o grupowe, no to musimy zrobić, prawda? Can you take our photo? Albo a photo of
Us.
us. Excellent. Good job. Yes. No i czasami chcemy, żeby to zdjęcie było poziome albo pionowe. Zdjęcia poziome to są horizontal pictures.
Horizontal pictures.
I spróbujmy ją sobie zapamiętać z wyrazem horyzont. Horyzont jest poziomy, więc horizontal będzie zdjęciem poziomym, a pionowo to jest vertical.
Vertical. To mi się to kojarzy z krzyżówkami.
Alright, no i okej.
Bo hasła są horyzontalne i wertykalne.
To prawda, chociaż po angielsku w krzyżówkach zobaczymy raczej down i across, bo, bo jest krócej.
Oh, you're right.
Wracając do elementu słowotwórstwa. Zapytamy się teraz kogoś, czy możesz zrobić zdjęcie poziomo, czyli nie poziome, a poziomo, przysłówek. Can you take one horizontally?
Can you take one horizontally?
Excellent. To zapytaj teraz, czy możesz zrobić takie zdjęcie pionowo.
Okay, can you take one vertically?
Vertically.
Vertically.
Yeah, bo jak mamy końcówkę c, a, l, l, y, to zwykle tą sylabę troszkę zjadamy, czyli vertically.
Coś czuję, że powtórka będzie ciężka.
It will be so much fun. Nie, będzie. Przygotujemy się wyśmienicie. Natomiast relatywnie rzadko się mówi poziomo, pionowo o fotografiach horizontally, vertically, bo są specyficzne terminy. I takie poziome to często krajobrazy fotografujemy. I dlatego ten tryb nazywa się landscape mode.
Landscape mode.
Landscape to jest właśnie krajobraz, a pionowy to będzie portrait mode.
Portrait mode.
Czyli jak portret. No bo portrety robimy zazwyczaj w pionie, prawda?
Tak.
To teraz dokładnie jak robimy zdjęcie smartfonem. Po pierwsze musimy sobie ustawić ostrość, czyli trzeba telefon tapnąć. Najlepiej tam, gdzie ma być ostre zdjęcie.
Mhm.
Czyli tap to focus.
Tap to focus.
Możemy też wykadrować ujęcie, czyli frame the shot.
Frame the shot.
Yes, frame to jest właśnie kadrowanie takie jeszcze przed zrobieniem zdjęcia. I teraz tak, przybliżamy. Przybliżyć to będzie, pewnie wiecie, że to jest?
Pinch.
No nie. Przybliżyć to będzie zoom in
Okay.
i to, co robimy na...
A, zoom out. Mhm. I oddalić.
Tak, zoom in i zoom out, że oddalamy, zoom out. Natomiast na telefonach rzeczywiście szczypiemy ekran.
Tak.
I żeby było śmieszniej, trzeba pinch, to jest po angielsku pinch. I musimy zrobić pinch out to zoom in.
Why?
Because we pinch out, no bo robimy out paluszkami,
Tak, o, rozszerzamy. Mhm.
oddalamy od siebie, ale to nam zoom in przybliża kadr albo zdjęcie.
Przybliża. A jak przybliżamy, to on się oddala. No tak.
Exactly. Czyli we pinch in to zoom out.
Out.
Yes. Zsuwając palce, oddalamy obraz.
Oddalamy.
Exactly. All right. Możemy też czasami włączyć lampę błyskową, doświetlenie. No i ta lampa to jest po prostu flash.
Flash.
Yeah, no więc możemy turn on the flash.
Turn on the flash.
Right. Przy selfikach stosujemy też często kamerę przednią czy przedni aparat, więc musimy przełączyć.
Tak.
Switch to the front camera for a selfie.
Switch to the front camera for a selfie.
Yeah, so we switch to the front or switch to the back camera. Zwykle te z tyłu są lepszej jakości niż ta przednia. I na koniec, gdy robimy zdjęcie grupowe i też chcemy w nim być, to korzystamy z czegoś, co się nazywa magicznie samowyzwalacz, right?
Tak.
A po angielsku to będzie po prostu timer albo self-timer. My zróbmy timer. Set the timer.
Set the timer.
Ania, korzystasz z tych funkcji, kiedy robisz zdjęcia aparatem? Do you use these functions?
Tak, używam ich, no.
Even the timer?
Sometimes.
Sometimes, yeah.
Rare, but
Mam takie wrażenie, że timer no już jest super rzadko stosowany, bo selfiki.
tak.
I też jesteśmy na zdjęciu dzięki selfikowi.
Ale nie zawsze się zmieścimy, jak jest nas dużo, nie? Ale chociaż są te sticksy, te, te...
Selfie stick, tak, tak.
Mhm.
Natomiast timer bardzo pomaga, jak chcemy mieć nieporuszone zdjęcie, bo ręka jednak potrafi się tam zatrząść, a przy timerze już nie.
Tak. Ustawiamy gdzieś w bezpiecznym miejscu telefon i
Yep, it works. Okej. To teraz, jak już mówimy właśnie o zdjęciach grupowych, to czasami trzeba jakoś stanąć schludniej w grupie, czyli coś zapozować. I tutaj poznajmy dwa wyrażenia. Pozować, czyli po prostu pose.
pose.
Mhm. Albo jest fajne strike a pose,
Strike a pose.
czyli uderzyć pozę, wiesz, wejść w pozę.
Mhm.
Albo możemy też robić zdjęcia z zaskoczenia, niepozowane. I taki rodzaj zdjęcia nazywa się candid shot.
Candid shot.
Candid, czyli szczery, taki nieprzekłamany.
Mhm.
Właśnie unposed. It's a candid shot. Czasami mamy okazję usłyszeć, że jesteśmy bardzo fotogeniczni. Po angielsku to będzie photogenic.
Photogenic.
All right, so Aniu, are you a photogenic person?
No, I'm not.
You're not.
Mm-mm.
Aw. I think you are.
No, I'm not.
Jeżeli osoba nie lubi zdjęć, to możemy o niej powiedzieć, że jest camera shy.
Camera shy.
Right, że się wstydzi kamery, tak? Camera shy. Gdy robimy zdjęcie grupowe, to musimy czasami się ścisnąć.
Tak.
I to jest fajne wyrażenie. Squeeze together.
Squeeze together.
Right.
Jak lemon.
Exactly, exactly. Squeeze the lemon, ścisnąć cytrynę i też musimy się squeeze together. Tak, zsuńcie się, ściśnijcie się. To squeeze together, guys. No i z filmów pewnie wiecie, po angielsku, żeby mieć piękny uśmiech, mówimy
Cheese.
cheese.
Say cheese.
Tak, po angielsku się mówi ser, cheese, czyli uśmiech. A u nas chyba różne są teksty. Już teraz bardzo dużo rzeczy można powiedzieć, zauważyłem, <laughs> żeby się uśmiechnąć. Grunt, żeby było autentycznie. Gdy zrobiliśmy już nasze zdjęcie, czas na jego drobną ocenę. Czasami zdjęcie wyjdzie nam rozmazane, czyli nieostre. Po angielsku powiemy o nim blurry.
Blurry.
Yeah, it came out blurry.
It came out blurry.
Wyszło rozmazane. We need to retake it. Dobrze by było je powtórzyć. Albo mrugnęliśmy na zdjęciu, czyli I blinked.
I blinked.
Yep.
To jest zmora zdjęć grupowych.
Yes, it is. Na szczęście teraz już software można połączyć, wiesz, kilkanaście zdjęć grupowych i wybiera te najlepsze twarze.
Tak.
E, obróbka zdjęć potrafi cuda.
Technologia.
Yeah, that's true. Nawet czasami potrafi pomóc, jeżeli jest złe oświetlenie, czyli the lighting is bad.
The lighting is bad.
I to, co jest nagminną zmorą amatorów fotografów, czyli robimy zdjęcie no, pod słońce, pod światło.
Mhm.
To jest bad lighting. Chyba że wiecie, taki był zamysł artystyczny. I robić zdjęcie pod światło, to po angielsku powiemy shoot into the sun.
Shoot into the sun.
Czyli jakbyśmy w słońce strzelali. I dobrą radą jest mieć słońce za plecami. I tak często mówią Anglicy, keep the sun behind you.
Keep the sun behind you.
Right. To taka rada, żeby zdjęcia były doświetlone trochę lepiej niż gorzej. No i właśnie, gdy trzeba powtórzyć, to retake the photo.
Retake the photo.
A na zdjęciach z wakacji czasami ktoś nam wlezie w kadr,
Zwłaszcza w turystycznych miejscach.
<laughs> tak, i chcemy go potem dokadrować takie zdjęcie, czyli wyciąć kogoś. I takie wycinanie już właśnie po zdjęciu to będzie crop, czyli chcemy kogoś crop out.
Crop out.
Na przykład nieznajomego. To jakbyś powiedziała, wyciąć tego nieznajomego?
To crop out a stranger.
Yeah, let's crop out a stranger. Well done. No i na koniec robimy wiele zdjęć w ciągu tygodnia.
Tak.
Pytanie jest, czy je wywołujemy, czy macie je jednak w papierze?
To się rzadko już zdarza.
Chyba rzadko, prawda? Zapytam się ciebie na koniec i was słuchacze także. W dobie zdjęć cyfrowych częściej powiemy o drukowaniu zdjęć niż o ich wywoływaniu, przynajmniej po angielsku. Więc po angielsku powiemy to print a photo out.
Print a photo out.
Right. Czyli często w stronie takiej biernej, że komuś to zlecamy, czyli to get photos printed.
To get photos printed.
Tak? Pamiętasz konstrukcję have something done albo właśnie get something done?
Mhm.
Czyli nie robimy tego samemu, tylko zlecamy.
Tak.
Natomiast częściej kiedyś już, jeżeli, albo jeżeli pracujecie z kliszą, no to wywołujecie zdjęcia i tutaj jest fraza develop film.
Develop film.
Right, to jest właśnie wywoływanie. We develop film. No ale tutaj już jest potrzebna chemiczna pomoc.
Tak.
To nie jest po prostu printing.
Trzeba się na tym znać.
Albo się, tak, albo się poznać. That's right.
Poznać i zniszczyć kilka tych klisz.
All right, so, so Aniu and your listeners, do you print your photos and put them in an album?
Mm-mm.
Very rarely.
Very.
Almost never.
Almost never. That's true. And you?
I print, I try to print photos once a year, usually after some summer holidays.
Okay. Okay. That's nice.
I enjoy looking at the photos in an album.
Kurczę, robiliśmy tak, przecież nasze mamy wyciągały te nasze zdjęcia.
Tak, to nadal jest fajne, jak usiądziesz z dzieckiem.
Kompromitujące, ale jednak.
Gwarantuję ci, że jak usiądziesz ze swoją córką, to będzie miała więcej radochy z przyglądania albumu niż swipe'owania tysiąca zdjęć.
No właśnie, tylko kiedyś jak na kliszy, to jednak trzeba by było wywo- wywołać to zdjęcie, no bo inaczej go nie obejrzałeś.
Inaczej go nie zobaczysz. Tak. That is true. Natomiast no, proces selekcji, no bo nie chcesz drukować czterystu zdjęć, tylko chcesz ich mieć, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia.
Mhm, ojej.
To jest challenge.
That's true.
To jest oddzielne hobby. Scrapbooking. Robienie albumów.
Oh, I have to try it.
I recommend it. I to by było na tyle, jeśli chodzi o fotograficzne podstawy.
Teraz już wiemy, jak poprosić turystę o zdjęcie i mieć pewność, że nie utnie nam głowy.
Ale zanim się pożegnamy, mam dla was małą pracę domową. Pamiętacie, jak rozmawialiśmy o wywoływaniu zdjęć?
Właśnie, do you print your photos and put them in an album?
Napiszcie nam w komentarzach na Facebooku, Instagramie, YouTubie lub Spotify, czy jesteście fanami papierowych albumów, czy może wspomnienia wasze żyją tylko w chmurze.
A co w kolejnym odcinku?
Wchodzimy na wyższy level, odstawiamy tryb auto i zajmiemy się fotografią dla profesjonalistów.
Brzmi groźnie.
Spokojnie wyjaśnimy, czym są aperture, shutter speed i dlaczego wszyscy fotografowie tak kochają bokeh.
Nie mogę się doczekać. Thanks for listening today.
See you next time.
Bye!
Bye!